Wyjątkowa świąteczna atmosfera i jeden główny cel – integracja oraz chwila wytchnienia od codziennych trosk. Goście z Ukrainy, którzy przebywają w naszym mieście, wzięli udział w spotkaniu z dębickimi seniorami. Był wspólny wielkanocny obiad, rozmowy i upominki.
Ta, bardzo dobrze, bo możemy powiedzieć naszych, naszych ludzi i поспілкуватися, по- пообщатися, тому bardzo dziękujemy za takie spotkanie. To takie bardzo dużo dla nas znaczy.
Нам дуже подобається в Дембиці. Debica нас зустріла дуже привітно, і ми направду дуже-дуже вдячні. Що і, і, і нікому не, як то кажуть, бажаємо нікому не відчути того, щоб втікати з своєї рідної країни.
Myślę, że to jest bardzo dobra e, e, myśl organizować takie spotkanie dla i Ukraińców, żebyśmy trochę odczuli naszą, naszą paskę, jak u nas mówią. Niektórych ja znam osobiście, bo oni przyjechali z tego miasta, co i ja, a nie, niektórych dzisiaj pewno pozna, poznajemy, poznajemy się.
Bardzo mi się podoba. Właśnieśmy z domu seniorów przyszły, żeby spotkać się właśnie z biednymi Ukraińcami.
Się nam to podoba. Właśnie chcieliśmy was poznać w ogóle i, i, i współczuć, jakie nieszczęścia i w ogóle.
Bardzo się cieszymy, że ci Ukraińcy tutaj nas odwiedzają, że w ogóle u nas są w Dębicy. Ja jestem, wiem, że około osiemset osób jest w Dębicy samej.
Jest to takie, tak troszeczkę zbratane jest, te narody były, chociaż historia jest skomplikowana bardzo.
Chcieliśmy, żeby się poczuli w atmosferze świątecznej. Wiemy, że te święta ich, czyli uchodźców z Ukrainy, będą w tą sobotę, niedzielę i poniedziałek. Wiemy, że dzisiaj jest czwartek. Tam czwartek na Ukrainie jest czczony jako dzień czyszczenia, sprzątania domów, czyszczenia sumienia, wszystkiego innego. Dlatego też chcieliśmy w czwartek, z tego względu, że część tutaj ich, którzy są bardzo blisko granicy, pewno będzie chciała pojechać choć na jeden, dwa dni do swojej rodziny. Dlatego chcieliśmy ich tu zebrać, chcieliśmy porozmawiać, żeby oni, niektórzy się nie znają, niektórzy dzisiaj pierwszy raz spotkają i myślę, że taka integracja, wymiana telefonów, spostrzeżeń, e, integracja dzieci pozwoli na to, że będą się czuć jeszcze lepiej w mieście Debica. Myślę, że ponad siedemset osób, e, około czterysta osób złożyło podania o ten dodatek czterdzieści plus. Także e, dzisiaj akurat rozpoczęły się prace nad przygotowaniem list do wypłaty, także myślę, że część już w tym tygodniu zostanie przelana na konta, a najpóźniej na następny tydzień, e, poniedziałek, wtorek będą te pieniądze już przekazywane.
Cel dzisiejszego spotkania jest podwójny. Z jednej strony jest to celebrowanie świąt, Wielkiej Nocy, które Ukraińcy będą obchodzić w najbliższą niedzielę. Oni mówią, że jest to dla nich bardzo smutny czas i nie czas do radości, ale chcemy, żeby się poczuli dobrze z nami. Dlatego z jednej strony jest to integracja ich samych, bo mieszkają różnych osób w różnych domach, nie widzą się, nie znają się też tutaj ci, którzy mieszkają na terenie Dębicy. Z drugiej strony jest to integracja z naszymi seniorami, którzy część z nich przeżyła czasy wojny, mają takie wspomnienia, wspierają ich, będziemy rozmawiać, będziemy świętować. Przede wszystkim będziemy rozmawiać, chcemy im dodać otuchy i chcemy, żeby mieli takie poczucie, że nie są sami, my również świętujemy ich święta, cieszymy się razem z nimi, mimo że czas bardzo smutny, ale chodzi tutaj przede wszystkim o dzieci. O tym, żeby dzieci na chwilę zapomniały, o tym, co się dzieje w ich rodzinnych stronach, żeby poczuły trochę radość świąt. Mamy słodkie prezenty, czekolady, zajączki, jajeczka. Będziemy im rozdawać koszyczki wykonane przez naszych seniorów. Jest to rękodzieło domów Senior Plus. I będziemy słodki poczęstunek dla nich, którzy będą mogli włożyć sobie do tych koszyczków i w swoich domach, tam gdzie mieszkają, celebrować w niedzielę święta.
Święta Wielkanocne w Ukrainie są podobne do naszych, jednak jest sporo różnic. Najważniejsza z nich to data, obchodzone są bowiem tydzień później. Zamiast palm święci się gałązki wierzbowe, a tradycyjnym wypiekiem jest na przykład paska, czyli dekoracyjny chlebek. Wspólnym elementem z pewnością są kolorowe pisanki, koszyczek ze święconką, śniadanie wielkanocne oraz lany poniedziałek.